Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian. Witam Was w kolejnym odcinku z poradników, z moich buildów w Last Epoch. Teraz przedstawiam Wam mój build na czarodzieju. Ma 90 poziom, także jeszcze można z nim coś tutaj porobić. Ale na dzień dzisiejszy wygląda on następująco. Pokazuję Wam oczywiście pasywki w pierwszej kolejności. Więc tak, na magu, jak zaczynając. Pierwsze co, inwestujemy w ten oto skill, ten perk. Daje nam inteligencję, daje nam odporności, więc fajny. Dwa punkty tylko tutaj do uczonego, do levelu, żeby dobić na kolejny poziom. Dając nam troszkę życia, troszkę many, ale to nie mniej istotne. 5 punktów zwiększona szybkość ataku, zwiększona szybkość inkantacji. To tutaj nam potrzebne. 5 punktów zwiększona szansa na trafienia krytyczne i mnożnik obrażeń krytycznych, więc nic specjalnego na razie. Przechodzimy dalej. Daję sobie tutaj w naszą główną pasywkę, czyli czarodzieja, bo jesteśmy czarodziejem, jeżeli chodzi o właśnie pasywki. W pierwszej kolejności 8 punktów aż dajemy w inteligencję. Dodatkowo zwiększa nam szansę na trafienia krytyczne i od inteligencji na 3%, więc no spoko. 5 punktów w maksymalną prędkość pędu. Zwiększa ten pęd nam kumulację szybkości czarowania. 6 punktów w esencję mobilności. Zwiększa obrażenia od zaklęć na kumulację tajemnego pędu oraz czas trwania tego pędu, szybkość ruchu też maksymalnej bliżej kumulacji plus 10%. Więc coś takiego w pierwszej kolejności mam. Jeden punkcik tutaj w piorunomantę, 5 punktów piorun szczeliny, penetracja błyskawic, bo głównym naszym żywiołem, jaki będziemy używać, jest błyskawica, więc tutaj mamy przez to dodane to. Tutaj mamy kolejne 5 punktów piorunująca precyzja, zwiększa nam szanse krytyczne. 5 punktów mnożnik obrażeń trafień krytycznych od zaklęć, czyli mocna krytyka. Odległa iskra, następny poziom, co tutaj wybijamy, szansa na rzucenie elektrycznej nowy. Następnie tutaj 8 punktów próg wyczerpania osłony na inteligencję plus 5, więc to nam daje tutaj sporo. Plus inteligencja 8. W kolejnym naszym perkiem obrażenia od błyskawic dla wstrząśniętych wrogów, szansa na elektryczny ładunek z umiejętnością o koszcie many 40 plus 100%. To nam daje. I zostają nam te dwa jeszcze skille. W pierwszej kolejności arcymaga, obrażenia.
Na 5 punktów i studnia many, zwiększenie many ogólnej, zyskane jako osłona również. Ostatnie punkty, jakie dałem, 20 punktów i tu już będę jeszcze będę pewnie w to drzewko już, bo tutaj już mnie nic tak bardzo nie interesuje. No można odporności sobie po obrażenia od zaklęć, szybkość inkantacji, to jeszcze można się chce, ale teraz na razie tutaj właśnie sobie perki zdobywam tak, że 4 punkty strefa ochrony, 5 punktów tutaj nieposkromiona mana, <laughs> przepraszam. Bonus spory do odporności, do szybkości inkantacji i tu do inteligencji przyrostu osłony, bo osłona jest must have na tym buildzie, w ogóle na tej klasie. Inteligencja z katalizatorem, tutaj 5 punktów, będę pewnie szósty inwestował i dalej coś jeszcze pomyślę. Na razie mój build wygląda na 90 poziom dokładnie tak. Przechodząc dalej do czarów, czyli co nas najbardziej tutaj właśnie interesuje. Głównym naszym atakiem będą te dwa czary. Jest to <clears throat> Pazur Mrozu. Musimy w pierwszej kolejności sobie go przekształcić na błyskawicę. Czyli musimy sobie pójść w jeden punkcik tutaj dar zimy na razie, potem berło jeden punkcik Artona, żeby dojść tutaj do Artyleria Isker, czyli zmienia nam obrażenia na błyskawicę. Kolejnym miejscem, gdzie uderzamy w tym drzewku, jest wydłużony czas trwania dolegliwości. Tutaj jeden punkcik i 3 punkty niebieski konfluxus. Szansa na nowe żywiołów 42%. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko się złącza, jak to się wszystko właśnie dzieli i jak to działa. Teraz kolejnym naszym, na razie mamy to. Kolejną naszą drogą jest jeden punkcik tutaj, rozdzierająca kaskada. Gladmir, obrażenie od zaklęć, żeby tylko dojść do tutaj tego drzewka. A to odnogę tego drzewka. Jeden punkcik tylko na razie zimna gwiazda, <clears throat> żeby szybko dojść do przez śnieg. Druga inkantacja za celem. Trzecia inkantacja za celem. Niestety zwiększa nam to manę. Druga inkantacja celowana. Rzut powrotny. To też jest wszystko ładnie tutaj nam, ale trzeba coś w manę zejść, czyli koszt many sobie musimy zbić tutaj jednym punktem, potem trzema punktami, tu dwoma punktami, no bo jeden już zainwestowaliśmy. Szansa na odwet, przyrost obrony przy rzucie, szybkość inkantacji, szansa na spowolnienie.
I ostatnie, szybkość pocisku, skuteczność many. To jest pierwszy skill, jak go rozwijamy, pazur mrozu. Właściwie już się robi nam pazur błyskawicy, no bo już mrozu w nim nie ma za bardzo. Drugi skill, najważniejszy w tym buildzie, jest to Nowa żywiołów. Nowa żywiołów w pierwszej kolejności. Co odblokowujemy? Pierwszą rzecz, jaką odblokowujemy, jest pójście w prawo, czyli tutaj właśnie aktywuję nowę błyskawic, obrażenia, żeby dać sobie tutaj po jednym punkcie jeden punkt, jeden punkt i tutaj 3 punkty i tu 4 punkty na przeładowanie. Potem używamy sobie 5 punktów, żeby zwiększyć obszar całego naszego działania. Kolejną tutaj rzeczą jest pójście w tą stronę. Aktywuję nową. Nie tylko żeby dojść do czegoś takiego jak tutaj 2 punkty i tu 1 punkt. Można dać tutaj więcej punktów, ale będzie nam szybko nasze życie zjadało, a jesteśmy dosyć kruszutki. Już jesteśmy tacy delikatni, więc lepiej za dużo w to nie inwestować, żeby nam szybko żebyśmy się sami nie dobili. 3 punkty tutaj w tą przetrwanie zwycięzców, osłonę daje to nam przy zabiciu, podtrzymanie osłony, czyli głównie władujemy to. Ostatnie jakie punkty aktywuje nowe ognia i penetracja żywiołowa. To mnie interesowało. Dałem 3 punkty, bo tyle, już więcej poziomów nie miałem. I tak zobaczcie, mam 20 plus aż 13, czyli 33 punkty w tej umiejętności, więc to jest naprawdę koks. Kolejną umiejętnością jest już z drzewka nie Sorcerera, tylko w Mistrza Run. Jest to płomienny pęd. <clears throat> Praktycznie dowolna rozbudowa. Ja użyłem <clears throat> następująco. 3 punkty tu, 3 punkty tu, 3 punkty tu. Jeden punkcik tu, żeby było od błyskawic. Można iść oczywiście też drogą, że jeden punkcik, jeden punkcik i jeden punkcik tutaj, żeby szybko używać, zmienić go z ognia na błyskawicę, żeby nam się do błyskawicy jednak skalowało. Dowolna forma, tak się przedstawia moje drzewko. Jeżeli chodzi tutaj właśnie o zasięg, to mamy 3 punkty tutaj, obrażenia, kumulacja rozerwania ognia podczas przechodzenia, więc tak to się nam prezentuje. Następny, to powiedzmy bardzo rzadko używany u mnie skill. <clears throat> Najbardziej się używa właśnie tych dwóch.
Ale jest oczywiście najlepszy skill, <laughs> taki pasywny, każdego maga, każdego jakiegokolwiek maga, zawsze jest w jakimkolwiek buildzie i ja też to używam, no bo to jest przekozacka umiejętność, płomienną osłonę. Ona mi się aktywuje praktycznie pasywnie. Działa następująco, że w pierwszej kolejności, jaką musimy zdobyć, w jaką musimy drogę pójść. Ja poszedłem tak, że użyłem tutaj sobie dwa punkciki przyznaną osłonę i jeden punkcik plotkującego, żebym mógł zadziwienie. Zadziwienie działa, że jeżeli dostaję jakieś ogłuszenie, jeśli nie ma w czasie odnowienia, masz dodatkową manę, czyli aktywuje mi pasywnie tą umiejętność. Jeden punkcik tutaj właśnie przyznana osłona, potem jeden punkcik przyznana osłona tutaj, dalej jeden punkt, dwa punkty, przepraszam, tutaj delenacja, jeden punkt infuzja i jeden punkt osłona błyskawic, czyli zamienia nam z żywiołu, bo płomienna osłona, jak sama nazwa wskazuje, jest na płomień, ogień. Ja ją przerabiam wszystko na błyskawicę. Więc tak to wygląda, że tutaj właśnie zmieniamy sobie nasz żywioł. I dobijamy do 5 niezmienną osłonę. Dobijamy po tych punktach tu 2, tu 1 i dajemy ładunki, żeby mieć więcej tej osłony, czyli nie tak jak widzicie tu te kwadraciki, mogę ich użyć dwa razy, ładuje mi się dwa razy, więc to fajnie też się przydaje nam. I ostatnie co tutaj sobie dodajemy, <clears throat> mniej obrażeń od trafienia, 3 punkty i 3 punkty odnoszone obrażenia żywiołowe mniejsze, czyli troszkę tam mniejsze obrażenia dostajemy ogólnie, tu od fizycznych, tu od żywiołowych. Tak się te drzewko, tak się tam na umiejętność nam prezentuje. Jeżeli chodzi o <clears throat> ostatni skill, ja z racji, że w tym skillu ten w pazurze mrozu, a właściwie pazurze błyskawic, że zdałem wszystko to nie aż tak <clears throat> no nieoszczędnie na manę, cały czas mam many brak, więc dałem sobie skupienie. Różnie można dać, można sobie dać tajemną dominację, żeby być mocniejszy. Ja, żeby nie mieć na okrągłą manę, dałem sobie po prostu ten skill skupienie, bo wydaje mi się, że jak ktoś używa tak właśnie dużo many i nie regeneruje i wszystkie są umiejętności jego na manę, bo zobaczcie, to zabiera mi niby 5, to zabiera niby mi 10, no to już 15, ale to strzela kilkanaście razy, więc migiem nie mamy many. Zobaczycie, jak będzie to działo się na przeciwnikach, na przeciwniku <clears throat> i jak to rozwinąłem. W pierwszej kolejności Dałem sobie osłona z wybuchu 4 punkty, bo to jest spoko, szybko, zwiększona regeneracja many 4 punkty. Potem dałem wartość osłony na sekundę 4 punkty. 2 punkty podtrzymanie osłony, 2 punkty przyrost many na przyrost osłony. Tak rozlokowałem pierwsze wybory. Jeżeli chodzi o dalszą wybór, zwiększa regenerację życia i z życia na sekundę, żeby troszkę mi też to życie podbijało. I tak się cały przedstawia mój build, jeżeli chodzi o umiejętności pasywne i skille. Jeżeli teraz chodzi o jakie przedmioty używam, już Wam pokazuję. W pierwszej kolejności mamy różdżkę jako naszą broń. Zwiększa nam szansę, no tutaj mam na podpalenie, bo jeszcze nie jest dopracowana. Najwięcej co tutaj mi daje, plus 3 zaklęcia błyskawic, 5 do wyładowania kuli elektrostatycznej, wydłużenie czasu wstrząsu, czyli tutaj mocno jest nam dane właśnie na błyskawice. Można używać inne jeszcze różdżki. Przejdźmy tylko sobie do... Czekajcie. Ja jestem tutaj właśnie upadek cesarstwa. Przejdźmy sobie do końca czasu, do naszej skrzyneczki, do mojej skrzyneczki, bo pokażę Wam, jaką jeszcze można umiejętność, znaczy jaką można jeszcze różdżkę zamiennie używać. Jedni używają tą, drudzy tą. Ja na razie tą testuję, zobaczymy, bo główną moją różdżką była właśnie ta różdżka. Nie mamy jej jeszcze też ulepszonej. Ta różdżka, zaraz czekajcie, zobaczymy sobie maga. Nie, to są już inne rzeczy. Dobra. Więc ta różdżka też nam daje słabości zaklęciami, zwiększa nam inteligencję. Ogólnie jest też nastawiona na te umiejętności. No nie ma typowo pod naszą główną umiejętność, czyli pod pazur lub pod to.
I cannot do that.
Jakiś nie dojrzałem różdżki, więc wybierałem sobie na razie tą różdżkę, co mam aktualnie ją na testy, a ewentualnie tą będę robił. Zobaczymy jeszcze. Na razie ta mi się wydaje mocniejsza, tak dająca nam po prostu boosta. Co do dwóch następnych itemów, które są must have, jeżeli chcecie zrobić takiego czarodzieja, jakiego ja mam, czyli jest to pancerz. Dałem tutaj sobie witalność. Można ewentualnie dodać sobie inteligencję lub obrażenia na błyskawice w tym buildzie. Na razie dawałem troszkę, no bo zobaczcie, mam 1474 życia tylko, więc to jest dosyć kruchutko. Co ta zbroja robi? Gdyż bezpośrednio rzucasz nowym żywiołu 6 razy bez odstępu 2 sekund, szósta inkantacja będzie miała obszar zwiększony, jak widzicie, o taką ilość oraz obrażenia będzie miała o taką ilość, plus dodatkowo ta zbroja daje mi zwiększone obrażenia żywiołowe, 70 many i po jednym punkcie zdolności błyskawic ognia i zimna, więc zajebista w tym buildzie jest. Chyba najlepsza, jaką tylko mogłem sobie <clears throat> jaką można wybrać do tego buildu, na te dwa umiejętności oraz taki właśnie hełmik.
Zobaczcie, skąd ja mam właśnie te punkty do nowy żywiołów. Ten hełm daje mi mój daje 5, ale można jeszcze znaleźć plus 6 nowy żywioł, żeby więcej mieć punktów skilli nowy żywioł, więc można sobie też jeszcze pofarmić. Na razie mam taki ten, jak widzicie. 13 inteligencji dodane ode mnie, zwiększony obszar działania nowy żywiołów, nowa żywiołów jest teraz zawsze trójżywiołowa, to jest dobre i niedobre. No, powiedzmy, ja używam głównie błyskawicą się skupiam, troszkę ognia, może tam to troszkę zimna, ale główny atak błyskawic to już tak pomiędzy. Penetracja żywiołów za każde 10 całkowitej odporności żywiołowej poniżej limitu. No limity mam to ma dosyć małe, więc widzicie, jest ok. No i więc mniej obrażeń od podpalonych, wstrząśniętych lub ochłodzonych, czyli od tych statusów naszych głównych. Jeżeli chodzi o katalizator, bo mamy katalizator, zwiększa obrażenia od zaklęć, zwiększa szanse na trafienia krytyczne oraz do zdolności błyskawic, wszystko. Ładunki elastyczne, teleportacja. Nie używamy tego, ale głównie nas interesuje, że daje nam tą zdolność błyskawic oraz te ładunki elektryczne, obrażenia od błyskawic za każdy elementarny ładunek za punkt inteligencji, więc to nam tutaj fajnie daje. Jeżeli chodzi o pierścionek, amulet, zwiększenie obrażenia od zaklęć sobie taki dałem. Jeżeli chodzi o pierścienie, 16 inteligencji, obrażenia od broni miotanej, to już nas nie interesuje. Częstotliwość uników, fajnie, że jest, mimo że nie. Zwiększenie życia i many plus 8 i 30% kosztu many zyskiwanego jako osłona. Osłona zyskiwana jest przy trafieniu za każdy 10 brakującej many, jeżeli twoja obecna osłona jest niższa niż twoje brakujące zdrowie. Więc taki pierścionek. Kolejny wziąłem sobie po prostu z zestawu pierścionek, który daje mi po prostu więcej obrażeń od błyskawic i wstrząsu. Jeżeli chodzi o pas, zwiększone obrażenia od błyskawic, bo to w tym buildzie jest najważniejsze. Buty, jak widzicie, na inteligencję mocno się nastawiłem, szybkość ruchu aż 30%, więc ok. Rękawiczki i na inteligencja, więc mamy dosyć sporo inteligencji. Jeżeli chodzi tutaj o relikt, zwiększa regeneracja many i tylko tutaj zwiększa na plus 1 zaklęcia żywiołowe, szybkość inkantacji o 11%. Tak się przedstawia w moim wykonaniu. Posążki mam oczywiście na błyskawice i co jest w tym buildzie jeszcze ważne, żeby mieć minimum 300 many. Dlaczego? Bo właśnie te posążki są do tego, że zobaczcie, na przykład pierwszy z góry. Mamy drugi poziom, drugim tym perku. 34 zwiększone obrażenia od błyskawic, podwójnie jeżeli maksymalny poziom many wynosi co najmniej 300. Czyli on już mi nie daje 34, a daje mi 68. I tak działa właśnie w każdym tym perku.
W każdym tym jego posążku. Dobra. Jeżeli chodzi o teraz przechodzimy do upadek cesarstwa byliśmy. Przejdziemy sobie jak zwykle bossa. Zobaczymy tego właśnie bossa, którego sobie upatrzyłem. Zobaczycie do porównania jak ten build oraz przejdziemy jakąkolwiek tam szczelinkę, jakąkolwiek te właśnie jakąśkolwiek misyjkę, że tak powiem. Dobra, wchodzimy, jak widzicie, na poziom setny, tak, na spaczenie. Zobaczcie, jak on będzie pracował, ten build. Możemy się od razu trochę cofnąć, ale raczej tu przy tym buildzie stoimy obok niego. Tak wygląda. Bardziej ten build jest nastawiony na, jak widzicie, grupy. Nie jest tak zły, ale no wspieramy się eliksirami. Tutaj sobie właśnie skupienia używamy. No dobra, lecimy, lecimy, lecimy. No mamy, widzicie, zjada nas mocno. No, dawaj, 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 dawaj. No mamy, no szybko nam zbija nawet tą naszą osłonę, nie? Użyjemy sobie tak. Oj, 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 oj. No dawaj. Na pewno build <laughs> efekty, bardzo z efektami specjalnymi. Jak widzicie, mamy fajne właśnie efekty. Oj, to cholerstwo wykończyć trzeba szybciutko. No sobie skupienie. Jak widzicie, mana jest... O! Wow, wow, wow. Zginąłem! Widzicie? No build nie jest taki mocny. Jeszcze jest do dopracowania. Jeszcze raz wchodzimy. Zobaczymy, jak pójdzie nam drugi raz. Mówię no. Build jest nastawiony bardziej na grupy, na dużą ilość, nie na bossy. Bardziej ten boss no, jest też na wysokim poziomie. My mamy 90, więc nie jesteśmy maksymalnie rozwinięci. Zawsze można jeszcze zwiększyć nasze obrażenia. No, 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 no. Damy sobie skupienie. Teraz odzyskamy manę. Można tak sobie po jednym używać kulce. No, zaraz nie będę miał many, szybko.
O kurde, znów mnie jebnął. A to jak pójdzie z tym? No, można używać jeszcze tej dominacji. Dobra, mamy full. Wow, wow, wow. Kurde, jakie to mocne jest wszystko.
Cannot do that.
Dobra, próbujemy. No. Na pewno mocniejszy paladyn jest i nekromanta, jak widzieliście. No ale build i dopiero się prezentuje swoją klasę. Zaraz jak przejdziemy... No już zakończyłem to. Więc sobie tylko to weźmiemy. Tu spojrzymy, czy coś mi fajnego rzuciło. No weźmy sobie później, posprawdzam sobie. Dobra, wróćmy sobie do naszego tutaj głównego centrum i pójdziemy sobie na <clears throat> jakąkolwiek misyjkę. Zobaczycie, jak będzie to się prezentowało. Nie wycinam, żebyście zobaczyli, co ten build potrafi. No zobaczcie. Skolopendra, nie? Innaczej się prezentuje. Build jest inaczej właśnie w grupie. Z racji, że wszystko jest obrażeniami bardzo szerokimi. No tu grupę to od razu ciasam całą. Można sobie też przyspieszyć właśnie pędem. No. Tak on się właśnie prezentuje. To jest jego pełna klasa. O, tu mamy jakiegoś niedźwiedzia. Czempiona teoretycznie. Zaraz będziemy manę leczyć. No, dobra. Także naprawdę, jeżeli chodzi o, no nie bossy, tylko tak właśnie w przejścia tych wszystkich misji, jest spoko ten buildzik. Jeszcze go można podrasować na pewno. Na dzień dzisiejszy to wygląda to tak, jak pokazuję wam. Levelu nie mam maksymalnego jeszcze. Może się tak zdarzy, że wrzucę wam ten level, jak już zdobędę na tych wszystkich postaciach, bo jeszcze na Paladynie i na Nekromancie też nie mam, a tym bardziej jeszcze mam pozostałe postacie, które też bym chciał wam pokazać. O Jezu, źle użyłem. Nie to.
I cannot do that.
Dlatego klawisze czasem mi się mogą <laughs> pomylić, no bo jest inne rozłożenie. Teraz właśnie grałem Barbarzyńcą, żeby wam nie skłamać. Więc zupełnie inaczej. Też możecie szykować się, że będzie niedługo filmik z klasą barbarzyńcy, z druidem. Od razu wam zapowiem, ale na dzień dzisiejszy no wracajmy do naszego tutaj Sorcerera. Jak wam się podobało te właśnie odcinki z tym, to dajcie mi znać też w komentarzach. O, tu mamy koniec misyjki, to możemy sobie już ją wykonać. Naprawdę szybko się <clears throat> przechodzi te zwykłe misje, no ale widzicie, chwila nieuwagi i nas pokonali. No nie jest to odporna postać. To jest na pewno jej minus. Atak jest jej plusem, szybkość many, regeneracji jej plusem, ale odporność, życie nie jest to naszymi atutami mocnymi w tym buildzie. Nie ukrywam tego, więc jak wam się podobało, możecie sobie oczywiście stworzyć takiego, o, zobaczcie, no zrobiłem jeszcze błąd taki, że wyciągnąłem jakiś przedmiot i dostałem 3 punkty mniej. Albo włożyłem jakiś przedmiot, nie wiem. Co się stało? Come on, o co come on? Bo tu miałem 33. Super. No to jeszcze można sobie podekspić. No to podekspimy sobie od razu. W co można tutaj uderzyć? Byśmy sobie może poszli w to na maksa. Tutaj byśmy sobie poszli. O, tu jeden punkcik. Mam nadzieję, że dla mnie cofnęło, bo tak... Nie, no widzę, że wszystko ok. Można sobie tutaj tak. Tutaj sobie pęd cofnęło nam coś, czyli podniósł coś, jakiś przedmiot. Dobra, tu, ale widzicie, no jest spoko. Buildzik, o, tu no oczywiście to wymazuje zawsze. Dobra. Jak wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję, będę wam bardzo wdzięczny, szczególnie za subskrypcję, bo coś ostatnio nic <laughs> nie idzie, a fajnie by było, że jesteście z nami, ale ogólnie, no jak wam się podobało, jak będziecie robić ten buildzik, napiszcie komentarz, czy wam pasuje taki właśnie build mój. I nie przedłużając, do zobaczenia do następnego. Siemano, cześć!